Deszczowe jesienne prognozy, to mamy piosenkę na rozchmurzenie tego zachmurzonego jesiennego nieba, przygotowaną przez dzieci z przedszkola. No właśnie, jakiego? Przypomnijcie, jakie przedszkole z nami dzisiaj? Przedszkole Mały Europejczyk. Przygotowaliście piosenkę. Jak zatytułowana jest ta piosenka?
My only sunshine, my only sunshine.
You make
Me happy when such a rain. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when such a rain. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away.
Please don't
Take my sunshine away.
No to gorące brawa dla naszych przedszkolaków z przedszkola Mały Europejczyk. You are my sunshine, tak nazywała się piosenka, a dedykujecie ją pewnie paniom z przedszkola i rodzicom, tak?
Tak.
Rodzice słuchają?
Tak.
Pozdrawiamy ich bardzo serdecznie. Jeżeli chcieliby posłuchać raz jeszcze, to będą mieli taką okazję, bo dzieciaki dostaną za chwilę nagranie z tego, co tu ładnie zaśpiewały. Do widzenia!
Do widzenia.